Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Wyszedłem na poranny spacer o 7 rano. No i dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o takiej rzeczy, które zobaczyłem na YouTubie, po prostu na różnych tam <laughs> Instagramach i tak dalej, Rosjan, którzy mieszkają tu w Polsce lub mieszkali, lub tutaj byli. Wiecie, takie odcinki na YouTube, plusy Polaków i minusy Polaków, plusy Polski i minusy Polski. No i bardzo dużo Rosjan piszą i nagrywają odcinki o tym, że jakby wiecie co, jakby to leży w charakterze Polaków i bardzo nie podoba się to Rosjanom, którzy jak to nagrywają te odcinki i piszą te artykuły. Dla Rosjan okazało się, dla mnie to też bardzo dziwne, <laughs> jak dla was, bardzo dużo punktów. No pierwszy z nich to to, że Polacy zbyt bardzo, jakby zbyt dumni z w ogóle swojego kraju. Jakby mały kraj, co z tego, co oni zawsze mówią, o, my Polacy, my Polska taka, bla, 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 jak oni mówią. I oni po prostu nie rozumieją, dlaczego w taki sposób wszędzie mówić, że o, to Polska, o, patrzcie, to Polska zrobiła, o, tutaj coś tam Polska wygrywa, od razu, o, patrzcie, my Polacy. I jakby oni tego nie rozumieją, jakby dlaczego, no tak, wiemy, że jesteście takim, no, jakby dobrym krajem i tak dalej, ale dlaczego taki być zbyt dumni ze swojego kraju? Bo jakby wasz kraj taki mały i tak dalej. Jakby takie rzeczy oni mówią i ja byłem zdziwiony w ogóle. Ja wcześniej tego nie widziałem, na przykład kiedy szukałem informacji o Polsce, kiedy chciałem wyprowadzić się, ale tutaj zobaczyłem i tak samo jak wy byłem bardzo zdziwiony z tego. <clears throat> Idziemy dalej i tutaj, jak już mówiłem w swoich podobnych odcinkach, też nie podoba się w charakterze Polaków, że z jakiegoś powodu, to Rosjanie mówią jeszcze raz, nie ja, z jakiegoś powodu Polacy bardzo chcą być częścią jakby Europy, a Rosjanie uważają za to, że Polacy powinni iść w kierunku słowiańskich tych narodowości, w ogóle jakby Słowianinów, w sensie <laughs> Rosji, <laughs> jak oni chcą. Dlaczego oni zawsze chcą iść na ten zachód? Dlaczego oni z nimi, a nie z nami? I tak dalej. No już o tym bardzo często mówiłem <laughs> w swoich odcinkach, więc nie będziemy tutaj dużo coś mówić, gadać o tym. Zrozumieliście.
Dalej, bardzo często Rosjanie mówią, że patrzcie, Polacy zawsze oni chcą podkreślić to, że oni nie prosto Słowiani jest Słowianinami, ale oni jakby taki, wiecie, osobisti taki ludzi, czyli jakby super, super ludzi, jakby super Słowiani, że wszyscy jak wszyscy, a my jesteśmy jakby my Polacy. No, oni mówią w taki sposób, że ich po prostu <laughs> wkurza to, że Polacy dumni z tego, że oni Polacy. I im bardzo się nie podoba, że Polacy zawsze chcą podkreślić to, że nie trzeba mówić, że jesteśmy jak wy, Rosjanie, Słowianinami, my jesteśmy jakby osobistym takim, nie wiem, narodem. I ja tutaj po prostu napisałem, co ten człowiek tam na YouTubie, jeden Rosjanin mówił i to dla mnie też dziwne brzmi, co dokładnie on chciał powiedzieć. Niektórzy Rosjanie mówią, że tak, okej, dobra, Polacy nienawidzą nas, Rosjan. Wiemy, że w historii były takie rzeczy i tak dalej, ale patrzcie, jakby tam Polacy walczyli z tym krajem, z tym, z tym. Niektórzy kraje też wcześniej walczyli z kimś, teraz jest oni wszyscy tam w Unii Europejskiej i no, to co było, to było, jak w Rosji mówią, i nie trzeba nad tym jakby, no, po prostu o tym mówić. Tak było w historii, ale teraz jest, trzeba to wszystko poprawić i w ogóle dalej mieszkać. Jakby żeby wszystko było w porządku. Dlaczego zawsze pamiętać o tym, co tam było i z tych lat jakby nienawidzić <laughs> nas, Rosjan. Tak, w taki sposób oni mówią. Jakby w sensie, że wkurza ich to w charakterze Polaków, że zawsze Polacy wszystko pamiętają i nie chcą tego zmienić. Swojego zdania, jakby swoich tych myśli o Rosjan i tak dalej. Jakby po prostu, jakby no było to w historii było. Po co tak długo mówić o tym, że o, Rosjanie nie jest dla nas braćmi i tak dalej. No po co to mówić w taki sposób? Rosjanie. To nawiasem mówiąc chcę powiedzieć, że ten punkt bardzo często słyszę, że Rosjanie nie jest zadowoleni z tego, że Polacy mają w swoim charakterze takie rzeczy, jak zawsze pamiętają, co tam w historii, historia, zawsze historia. Z tego powodu, że w Rosji tę historię nikt nie zna w ogóle. Oni wszystkie swoje historie znają tylko jakby wiedzą z tej telewizji, kiedy Putin zaczyna coś tam 2 godzinki mówić o historii Rosji. No i oni uważają za to, że no jak nasz pan prezydent nie będzie jakby złych rzeczy mówić. No Taki punkt. Rosjan wkurza to, że Polacy znają swoją historię i nie chcą, i chcą pamiętać ją jakby do końca swojego życia. Też dziwne jakby moim zdaniem jest, żeby wszyscy w Rosji znali swoją historię i chyba wtedy mniej byłoby wojen, bo ale to Rosjanie, ja nie wiem. Dalej trochę porozmawiajmy o religii, co mówią w Rosji na ten temat i ludzie, którzy tutaj też byli. Oni, <clears throat> Rosjanie, nie mogą zrozumieć, jak w ogóle Słowianie, Polacy mogą jakby chodzić do tego kościołu i w ogóle być katolikami. Tutaj przetłumaczyłem, kiedy oni powinni chodzić do naszych jakby tych kościołów, do cerkwi i do prawosławnej cerkwi. Bo oni Słowianie, a wszyscy Słowianie ich zdaniem powinni chodzić tylko do tych cerkwi i Słowianie nie jest katolikami. Nie wiem, poprawnie powiedziałem czy nie. Chyba zrozumieliście. I to też bardzo często, kiedy zaczynasz tylko o Polakach mówić lub włączasz jakiś odcinek w języku rosyjskim o Polakach i minusy zaczyna słyszeć, to tam zawsze będzie ten punkt. To <clears throat> bardzo często z tego powodu wypisałem go. Idziemy dalej i niektórzy Rosjanie, ja nie wiem po co to w ogóle, ludzie też często o tym mówią, ale dziwne trochę słyszeć, że oni, wiecie co, oni mówią, że jakby taki humor polski, on taki sarkazm, taki sarkazm tutaj napisane. I oni nie mogą zrozumieć to, że jak w ogóle Polacy mogą żartować, przepraszam, dziękuję bardzo. Jak oni w ogóle mogą żartować nad władzą. Wiecie, te memy w ogóle jakieś tam, pod moimi tymi odcinkami można zobaczyć <laughs> komentarze, kiedy ktoś tam mówi, nie wiem, jakieś żarty o polityce w Polsce i w ogóle o partiach różnych i tak dalej. Niektórzy Rosjanie w ogóle nie mogą tego zrozumieć. Jak można coś złego mówić o swoim państwie i tak dalej.
Też napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym punkcie, bo ja nie wiem. Rosjanie po prostu chyba nie wiedzą, co jest to wolny kraj lub co. Samolot. I ostatni punkt, który bardzo, bardzo wkurza w ogóle. Oni nienawidzą tego w charakterze, w takim polskim, to, że niepodległość Polski bardzo, bardzo <laughs> podoba się Polakom. W sensie, że niepodległość taka, że co rok Polacy wychodzą na ulicę lub po prostu mówią codziennie o tym, że jesteśmy niepodległym krajem i tak dalej. Jakby oni chcą, jak oni mówią Rosjanie, oni chcą, oni Polacy w sensie, oni chcą, żeby to wszyscy słyszeli, że jesteśmy takim krajem niepodległym. Jesteśmy jakby osobnym krajem i jesteśmy Polakami. I to nie podoba się Rosjanom chyba z tego powodu, że tak naprawdę w Rosji w ogóle nikogo nie obchodzi ten dzień niepodległości Rosji. <laughs> Ten dzień zrobili w ogóle, kiedy w tych latach zrobili dzięki Polakom. Tutaj przy okazji powiemy, wcześniej nie było takiego dnia i tego święta, ale szczerze mówiąc, w te święto niepodległości wszyscy pracują i nikt w ogóle nic nie świętuje. Nawet w telewizji, jeśli na przykład jakieś święto i tak dalej, zawsze mamy różne tam, włączysz na przykład jakiś tam kanał, na przykład pierwszy, kiedy zawsze tam tylko wiadomości, jaka zła Ukraina i tak dalej, wtedy będzie jakiś to jakby kanał muzyczny na jeden dzień, tam zawsze taki rosyjska muzyka, jeszcze coś i tak dalej. <laughs> A w ten dzień niepodległości Rosji w ogóle nawet tego nie mamy. Zawsze po prostu jak dzień, jak dzień, w ogóle ludzie nawet na ulicach o tym nie rozmawiają. Jakby nie mamy w ogóle tego dnia. On gdzieś tam w tym, w kalendarzu, nie wiem, tam można zobaczyć, tak, mamy tam Dzień Niepodległości, ale nawet to nie wolny dzień, wszyscy pracują i tak dalej. Jakby dziwne. <laughs> I chyba z tego powodu Rosjanie nie mogą zrozumieć, no dzień jak dzień, dlaczego Polacy w taki sposób mocny świętują to? Co to za dzień, żeby tak, to po prostu Dzień Niepodległości. I oni nie mogą zrozumieć, jaki jest to ważny dzień dla ludzi.
dla kraju całego. I z tego powodu nie mogą zrozumieć Rosjanie, że no dlaczego Polacy swoim w tym charakterze mają tak duże rzeczy, nawet jakiś dzień niepodległości świętują. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie, za oglądanie tego odcinka. No i napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Dziękuję bardzo i do widzenia. Pa!